A w naszym studiu gość specjalny Andrea Campreger. To jest pochwała dalekiego latania. Francesco Czekon ląduje na 143. metrze. ustał tę próbę, ale ten facet jeszcze dalej wczoraj wylądował na 145. Andrea, it's great to have you here And we both agreed before the studio that this is way more important to fly far instead of to land yeah, properly. Of course, uh, for sure I have problem with the landing. So, Dzień dobry everyone. Jest <laughs> hey, it's a perfect day. I love Zakopane and uh, it's fantastic. Thank you. I'm so happy to be the, there. To fantastic. And, uh, no, uh, yes, of course tutaj być. The magic of ski, ski jumping, uh, to magia skoków tak daleko lecieć jak wczoraj. I just think to keep uh, more tension possible my legs uh, and try to fly um, far far as i najdalej no, no, no jak tylko się da how far is it possible to fly jak daleko da się w zdaniu the personal Krokev. best from benjamin oswald is yeah, 150, 150. Yeah. Yeah. benjamin Oswald yeah. yeah. skoczył do 150 can i know good condition i think 155 But I think Myślę, że przy dobrych warunkach, jump nawet 155 here, metrów it na świecie. Tak, tak. I jeśli yeah. chcesz uważa, że gdyby utrzymał tą swoją wysokość, nieco spokojniej podchodził do lądowania, no to mógł nawet tyle osiągnąć, Andrea Kapreger. It was with a lot of pressure and uh, speed. Yeah, and it's really hard, I would say, on this hill because here you you fly really high, so when you jump really far. Uh, it looks really crazy from to the jumpers' perspective. And I think uh, you, you don't go really low and then just normally land, but when you jump more than 140, you're really high here. So yeah, yeah, yeah. This is this is especially when you come out from the takeoff. You, I never understand if I make 110, 140, 150, but after uh, when you are on uh, k point, uh, you you are really high. After the jump the gdy leciałem, one, gdy wychodziłem z progu, nie wiedziałem, że będę leciał was tak daleko, mówi Andrea Campreger, ale już gdzieś na wysokości the... punktu K zrozumiałem jak wysoko <laughs> jest. Uh, I, I to Mówi, we, że dobrze we, mu się, się w Polsce the, i tak naprawdę okay, została mu tylko yeah, wiszła, jeżeli yeah, chodzi yeah, o takie nadzieję, szalone próby. To wszystko perfekcyjnie przetłumaczył. Nie było łatwo, to wiemy. Życzę wam szczęścia w Dziękuję.